Cała czwórka w start boksach. I ruszyły. Ależ wspięła się Charlotte na, po starcie. Na front wysuwa się Interapproach. Ale już na froncie jest Zoja. Zoja ucieka rywalkom. Zoja na drugiej pozycji, Interapproach na trzecim miejscu, Zanzili Passion i na czwartej Charlotte O M P. Zoja, Inter, Zanzili, Charlotte. Tu nic się nie zmienia. Połowa dystansu, Zoja, Zoja, Inter. Na trzeciej pozycji Zanzili i na czwartym miejscu Charlotte. I za moment konie wyjdą na prostą finiszową. Wyprowadza Zoja. Zoja kanat złapała Charlotte bardzo dobrze. Polem finiszują Zanzili i Interapproach. Zanzili, Interapproach. Zanzili, Zanzili, Interapproach. Zanzili, Interapproach. Zacięta walka Zanzili i Interapproach. sto metrów do celownika. Zanzili, Interapproach i w celowniku Zanzili, Interapproach, Charlotte i Zoja.